Oh, I love you, miss. And you will be grieved, I swear.
<laughs> Siemano wszystkim. Będę się teraz szykować ogólnie i... Kurczę, o co by was oprzeć? O, dobra. Stoi. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie vlog. I ogólnie taki wypadzik sobie robimy. E, słuchajcie. E, dobra. Czekajcie, <laughs> bo teraz będę robić make-up. E, Julka mi powiedziała, że mam się nie spieszyć, więc nie będę się jakoś tak, wiecie, spieszyć za bardzo. Chociaż ja bardzo szybko robię makijaż, bo ja jakoś mm, długo nie robię makijażu. E, dobra, słuchajcie, czekajcie. A, dobra, baza najpierw, okej, baza. Baza pod makijaż najpierw. W każdym razie powiem wam szczerze, że fajnie bardzo. Pójdziemy sobie na jakieś jedzonko. E, potem, nie wiem, sobie gdzieś pochodzimy. Nie wiem, może skoczymy do Rossmanna. Jeszcze tak, nie wiem, wcześniej, bo myślę, żeby sobie kupić na przykład, nie wiem, jakieś kule do kąpieli, albo sobie kupię jakieś, nie wiem, wiecie, płatki pod oczy, bo ogólnie nie mam tego. A wiecie, fajnie by to mieć. No musimy jeszcze zobaczyć, na którą mamy busa, żeby tak, wiecie, się ogarnąć, tak. Żeby być przed busem, a nie tak w ostatniej chwili.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light
W co się ubieram? Na pewno sobie zadajecie to pytanie. Ubieram sobie dżinsy. Ubieram sobie, zastanawiam się nad górą, bo albo sobie ubiorę taką, mam taką kamizelkę czarną, yy, albo zamiast tej kamizelki, chociaż myślę, że ona by naprawdę bardzo dobrze bym, w sensie ja wiem, jak w niej wyglądam, bo ją mierzyłam, <laughs> jak ją kupowałam i ją potem też przymierzałam w domu, więc ja wiem, że po prostu dobrze w niej wyglądam, ale um, albo ta kamizelka czarna, albo topik, um, bo mam właśnie taki topik z bufiastymi rękawami, czarny, w takie kwiatuszki, no. Ale wiecie co, chyba ubiorę sobie tą kamizelkę. Tak sobie myślę, że to jest podkładzik. Teraz tak sobie myślę, że po prostu chyba sobie jednak tą kamizelkę, bo naprawdę dobrze w niej wyglądam. Jest taka spoko.
startled our eyes, we let go of disguise.
And now there's something in the air, a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy breeze.
Okej, okay. Nałożyłam bazę, nałożyłam podkład, więc teraz czas na korektor. Moi, moi państwo. <laughs> Moi widzowie. Wakacje, słuchajcie, no już praktycznie są. W ogóle mi przyszedł e-mail w sprawie mojego świadectwa. I on ma być w połowie, on ma być w połowie lipca już wysyłany, więc yy, spoko. No. Tak to właśnie.
And now there's something in the air, a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go hand in hand, build castles out of sand, reaching for the grand. Willows align, we lose track of time, head up high, now we climb. Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air, a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go hand in hand, build castles out of sand, reaching for the grand. Willows align, we lose track of time, head up high, now we climb. Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
And now there's something in the air, a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go hand in hand, castles out of sand, reaching for the grand. Willows align, we lose track of time, head up high, now we climb. Yesterday, there was sun and there was
Siemano kochani, właśnie e, z Juką teraz idziemy sobie na busa. E, tak chyba na spokojnie, nie?
Mhm.
Tu musimy się śpieszyć, bo to też ważne.
Nie, no spokojnie.
Dobra, czyli idziemy na spokojnie. E, w każdym razie właśnie opowiadam Julce, jak <laughs> ostatnio poszłam w tym outficie niedawno, e, we wtorek, e, w tamtym tygodniu poszłam w takim outficie właśnie, że miałam dżinsy, proszę bardzo, bez tej torebki, tylko z torebką taką, wiecie, na zakupy, w tych spodniach, w tych butach, z tą kamizelką. Poszłam tak do sklepu, nawet byłam nawet ciut pomalowana i ludzie po prostu się na mnie dziwnie patrzyli. <laughs> Więc e, no nieźle. E, po prostu, e, no.
hand in hand, castles out of sand.
Siemano, jesteśmy w Rossmannie. Julka wzięła sobie jakieś tam produkty do włosów, a ja kulę do kąpieli, mm, bo mi się już dawno skończyło. E, no i sobie teraz tak przeglądamy, co jest w Rossmannie. Ej, dobra, ale takie malutkie, to jest mega cute, patrz.
A pamiętasz, bo to chciałam sobie kupić taki ten atomizer do telefonu.
Ja chciałam sobie kupić?
No kiedyś na Sheinie.
Ale kiedy to było? Nie, to ja chciałam wtedy, jak ja chodziłam jeszcze, wiesz co, do stacjonarki, no nie? A teraz to, wiesz co, to już <laughs> nie chcę. Co dawno było. O Jezus, i zobacz, jakie to jest słodkie. Takie mini shampoo do włosów. To mega słodki. Jezu, ej nie, no to jest takie mega urocze. Płaciłka. Mini płyn micelarny. Mega słodkie. Smary, takie małe, słodkie rzeczy są. Po prostu mega. Tutaj takie. O, tutaj się co nic nie zmieniło.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane,
Tutaj są.
Nie, Basia, nie.
Jezu, ile rodzajów. Sobie wezmę. A wezmę sobie z trzy.
Ulubionych maseczek.
Nie ma? Ja nie lubię tych takich właśnie, że jest tutaj taka maska, bo strasznie to źle się nakłada i źle się.
restoring everything within.
Tu mamy zupki. A zupy na taki upał to nie ma opcji. Tutaj mamy pasta, makarony. Zobaczcie, ja sobie chyba zamówię chrupiące kalmary i krewetki. To jest danie głównych. Myślałyśmy z Julką, że to będzie jakaś przystawka czy coś.
Ale najwyżej zjedziemy na pół.
No, zależy też...
Bo ty bierzesz makaron jeszcze, co nie?
Nie, raczej nie, bo skoro...
Czyli tylko kalmary?
No raczej nie, no bo skoro jakby tutaj kalmary i e, krewetki są jakby jako dania główne i tego będzie dużo, no nie? To przecież nie zjem też makaronu.
No. No wiem.
Albo to, albo to, no nie?
No.
O, włoski hit. No i fajnie.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air, a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go hand in hand, build castles out of sand, reaching for the grand. Willows align, we lose track of time, head up high, now we climb. Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's
Zamówiłyśmy sobie krewetki oraz kalmary. Bardzo tutaj nawet są cytrynki. Ładnie pachnie, no nie?
Ładnie.
Więc super.
To tylko potem kalmar następny masz. Ty pierwszy. Ja spróbuję krewetkę.
oh, dreamy, breezy, we go hand in hand, castles out of sand, reaching.
Tu masz kalmary. Ja nie wiem.
Dobra, teraz spróbuję kalmara. Też dobra, ale wolę bardziej ta, krewetki. Bo jakieś to jest takie suche, no nie? Kalmary.
Mi smakuje.
We lose track Time, head up high, now we
Jesteśmy teraz w Empiku i zobaczcie, za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz są jakieś takie promocje i w ogóle się zastanawiam, czy kupić, bo sobie bym sobie poukładała Lego, dawno nie układałam. I po prostu się właśnie zastanawiam nad tym, ale serio, za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych taki zestaw. Chyba bym sobie, kurczę, kupiła, słuchajcie. Tylko właśnie on mi raczej nie wejdzie na regał, bo on będzie większy, ale na przykład ja bym sobie go ustawiła na parapecie. Coś bym wykombinowała. Chyba sobie wezmę. A co tam, Julia, szukasz?
No to jest fajne. Nie wiem, co grzyby.
Ja chyba sobie wezmę te kwiatki.
O, fajne.
Co znalazłaś?
Takie. Ale już wiem, co to.
A co to jest?
Czekaj, to będzie ten.
To ty chcesz sobie kupić takie coś?
No. Fajne.
No to kup sobie, jak chcesz. Zobaczcie, jakie promocje. Nie no, chyba sobie wezmę, nie?
No, nie wiem jak.
Bo ogólnie, kochani, słuchajcie, jest taka sytuacja, że ja do dzisiaj mam skrzaty jesienne na parapecie i na przykład, no wiecie, trzeba się zdjąć, więc na przykład zamiast jednego skrzata to bym sobie takie kwiatuszki ustawiła i myślę, że naprawdę byłyby ładne. Przy tych moich drugich kwiatkach, co mam z Lego, myślę, że fajnie by było. Muszę w końcu zrobić, e, po prostu pozbyć się jesiennych dekoracji, bo mam chyba z trzy skrzaty, no. Chyba tak. Siemano, kochani, wszystko się jakby, <laughs> dzionek fajny. E, słuchajcie, no byliśmy w Empiku, byliśmy w Rossmannie, e, potem byliśmy, w sensie nie, no teraz byliśmy w Empiku, ale jeszcze wcześniej byliśmy na jedzonku, jeszcze wcześniej w Rossmannie. I teraz będziemy, czekamy na busa powrotnego do domu i będziemy jechać do domku. Powiem wam, że bardzo dobre jedzonko w tej restauracji. Makaron to tak nie trochę dla mnie, ten co próbowałam, ale yy, kalmary i krewetki bardzo dobre. Chociaż krewetki smakowały mi bardziej niż kalmary. Ale tak to ogólnie bardzo dobre jedzonko w tej restauracji, więc fajnie. Sobie e, tam gdzie byliśmy, byliśmy w Empiku, byliśmy w Rossmannie. Pierwsza rzecz to jest Empiku. Kupiłam sobie, zobacz, zobacz kitku. <laughs> Luna jednak nie chce. E, kupiłam sobie te kwiatuszki, co wam nagrywałam w Empiku, że chyba je kupię. I je kupiłam. Powiem wam szczerze, że jest taka śliczna. I naprawdę cena jest bardzo super, bo to jest e, jakaś promocja. I ogólnie e, najpierw taka ogólna cena, co była przez długi czas sto trzydzieści złotych. Potem przeszli na sto, sto złotych. I tutaj jest ta końcowa cena i jest dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Proszę bardzo, więc będę miała sobie do układania. E, I tak jak wam mówiłam, e, chyba ją sobie postawię na parapecie i żeby tak wiecie, już, już było, można powiedzieć tak, już nie jesiennie, tylko tak już bardziej, bo mam te, mam jeden bukiet e, kwiatów z Lego, mam drugie Jakieś tam, wiecie, gałązki z kwiatuszkami i to będzie mój trzeci <laughs> do kompletu kwiatuszki, więc myślę, że przy tych reszcie zestawów Lego będą wyglądać ślicznie. I będzie już tak, wiecie, bardziej będzie taki vibe taki wakacyjny, wiecie, kwiaty i w ogóle, a nie jesieni. No, muszę zrobić z tym porządek. W Rossmannie, kochani, kupiłam dużo rzeczy. Się nie jakoś dużo. Pierwszą z nich jest, są kule do kąpieli. Kupiłam je sobie. Mm, powiem wam szczerze, że no, one są z Isany ogólnie, więc spoko. Takie duże sobie opakowanie wzięłam, proszę bardzo. No. Kolejnymi rzeczami jest taki zestaw, e, <laughs> zestaw. To są płatki pod oczy, wzięłam sobie trzy sztuki, również z Isany, proszę bardzo. O. One są sprawdzone przeze mnie, w sensie jakby, wiecie, żeby nie było, bo na przykład raz zaryzykowałam i kupiłam zupełnie gdzie indziej płatki pod oczy, nie z tej firmy, a nie, nie w Rossmannie, tylko w innym sklepie, w Kosmyku chyba. I kupiłam zupełnie z innej firmy mm, i niestety mnie tutaj uczuliło i miałam takie, wiecie, tutaj pod oczami miałam takie strasznie czerwone. Dzięki Bogu to zeszło, bo sobie posmarowałam wazeliną. Ale powiem szczerze, no przestraszyłam się bardzo, więc teraz po prostu nie ryzykuję, że tak powiem. Tylko sobie kupuję produkty sprawdzone i wiecie, i te płatki z Isany to już miałam paręnaście razy i nic mi się po nich nie działo, więc no. Tak samo było kiedyś, jak testowałam jakiś peeling, to było dawno, Jezus Maria, to było chyba w dwa tysiące dwudziestym roku, coś takiego, e, albo w dwa tysiące dziewiętnastym, coś takiego, dawno to było, taki peeling, taki, chyba tak, to był jakiś chyba peeling w takiej formie, taki, jego opakowanie miało takie jakieś zwierzątko, zielone to było i również mnie troszkę tam uczuliło. E, tak, nie, tak, a nie, coś, coś takiego było, że też on nie był dla mojej skóry, no. E, więc po prostu, no. <laughs> Dobra. I słuchajcie, i tutaj jeszcze zaj- poszłyśmy do naszego takiego sklepu. E, co mamy tutaj właśnie tak, wiecie, można powiedzieć blisko nas, no, tam gdzie mieszkamy. Kupiłam sobie ciasteczka z Milki, coś słodkiego ogólnie sobie kupiłam. E, kupiłam sobie też kinderki i naprawdę czekolada z Kindera to jest tak dobra czekolada, tak samo z Milki, naprawdę, te czekolady obie to są tak mega dobre czekolady. Na przykład czekolada z Wawela już mi tak bardzo nie smakuje, jak z Milki albo z Kindera. Ostatnią rzeczą to są chipsule, proszę bardzo, Lay's, Thomas. Myślałam, żeby sobie kupić paprykowe, ale jednak, wiecie, teraz jak właśnie paprykowe już nie są takie bardzo paprykowe, tylko one są bardziej takie, no nie są już takie bardzo paprykowe jak kiedyś. Coś się takiego stało, to już sobie ich nie kupuję. Rzadko po prostu jem paprykowe, o. Julka sobie ogólnie pokażę Wam, kupiłam sobie takie do włosów, kosmetyki, proszę bardzo. I wydają się naprawdę spoko. To w ogóle ładnie pachnie.
No, więc fajnie bardzo, no. Kupiłam sobie, no, więc fajnie, no. No i to tyle, słuchajcie, no ja jestem bardzo zadowolona, że w końcu kupiłam sobie kulę do kąpieli, bo naprawdę trochę mi... Tak? Chcesz wyjść? Dobrze, już cię wypuszczę. No już, już, już. Dobra, kochani, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy vlog. No i co? Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego vloga. Zostawicie łapki w górę, subskrypcję na moim palcu, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, bo będą teraz filmy o wiele częściej, więc zapraszam serdecznie do oglądania. No i widzimy się w następnym filmie, bo nie wiem, czy będzie vlog, czy będzie inny film, zobaczę jeszcze, ale do zobaczenia i przesyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. <laughs>